Czy jesteś gotowy na zdarzenia, od których mózg staje się integralną częścią kosmosu? Media Expert. Media Expert jest firmą od dwa tysiące dwunastego roku. Wiesz, co się wydarzyło w dwa tysiące dwunastym roku? Dokładnie tak. Skok Feliksa. Baum. Jakiegoś tam. Czy wiesz, kto był głównym sponsorem tego skoku? Trudniejsze, ale podpowiem. Red Bull. Drugie słowo wyrazu Red Bull to ból. Komorowskiego bolało tsunami japońskie. Tsunami. Słowo tsunami ma dokładnie siedem liter. Dokładnie siedem dni ma tydzień. Tydzień. Tydzień czasu spędziłem na badaniach.
Tego projektu.
Badania załamały mnie. Media Expert rymuje się z weksel. Weksel od tyłu, Lesk F. Greg Lesk F, kanadyjski gitarzysta. Urodzony w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku w Kanadzie. Czas na przedstawienie wyników badań. Jedna minuta ma sześćdziesiąt sekund. sześćdziesiąt plus pięć równa się sześćdziesiąt pięć. Greg Lesk F urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem dodać sześćdziesiąt pięć. dwa tysiące dwanaście.
Wprowadza to pewien niepokój. W dwa tysiące dwunastym roku powstało Media Expert. Czy nadal uważasz, że coś tutaj nie gra? Wrócimy do Media Expert później. Ewelina Lisowska. Ewelina Lisowska ma metr pięćdziesiąt pięć wzrostu. Ewelina Lisowska.
Ma dwadzieścia trzy lata, sto pięćdziesiąt pięć minus dwadzieścia trzy, jest równe sto trzydzieści dwa. sto trzydzieści dwa tysiące ton drobiu zostało wyeksportowane z kraju w dwa tysiące czternastym roku. Drób to kurczak, kurczak to K F C. K F C ma trzy litery, trzy minus jeden, równa się dwa. Ewelina Lisowska ma dwie ręce. Rękami można zjeść kurczaka z K F C. Na śniadanie. Śniadanie rymuje się pranie. Pranie robimy w pralce. Pralka to ręce, ale także pralka. Pralkę możemy kupić. Pralkę możemy kupić w Media Expert. Czy sądzisz, że Ewelina Lisowska nie robiła nigdy prania? Dobrze sądzisz. Zawsze robiła to gosposia. Ewelina Lisowska przyznała się w wywiadzie, że zwolniła gosposię. Gosposia ze złości zniszczyła ukochaną pralkę Eweliny. Ewelina Lisowska pralkę wzięła na raty na dwadzieścia pięć lat. Co najgorsze, gosposia Eweliny okradała ją przez ostatnie czterdzieści lat. Ewelina Lisowska próbowała odzyskać pieniądze. Lecz wszystko nadaremnie. Ewelina Lisowska próbowała uciekać z kraju, lecz Media Expert złożył Ewelinie propozycję, propozycję, która zmieni życie ludzi na całym świecie. Ewelina Lisowska musiała zagrać w tej reklamie.
Włączone niskie ceny. Włączone niskie ceny. Media Expert. Włączamy niskie ceny.